Moja codzienna pielęgnacja. Czy wiesz, jak bardzo ważne jest to, czym codziennie rano i wieczorem myjesz buzię? Bez względu na to, jaką masz cerę, czy suchą, mieszaną, tłustą, naczynkową, z trądzikiem różowatym, każda skóra, każda potrzebuje prawidłowego oczyszczania codziennie rano i wieczorem. A więc zaczynamy. W pierwszej kolejności rozpocznę mój proces pielęgnacji od produktu oczyszczającego cleansera 4 w 1. On ma za zadanie zmyć, złuszczyć, stonizować i nawilżyć na poziomie mycia. Jest to mleczko, które rozpuszcza makijaż i rozpuszcza tłuszcze. Używamy go codziennie rano i wieczorem. Rano rozpuszcza wszystkie toksyny, sebum, wszystko to, co skóra wydaliła podczas snu, wtedy kiedy spałyśmy. Natomiast wieczorem zmywa dokładnie makijaż i wszystko to, co nazbierałyśmy przez cały dzień na naszej buzi. Nakładam sobie niewielką ilość mleczka na twarz, następnie dokładam wody i masuję buźkę, masuję sobie ją podnosząc do góry około 2 minutek, aż po prostu mleczko zadziała i porozpuszcza mi wszystko, czyli rozpuści makijaż, rozpuści tłuszczyk. Bardzo dokładnie masuję, bardzo dokładnie masuję. To jest bardzo ważne, żebyśmy masowały, ponieważ w ten sposób pobudzamy również włókna kolagenowe do pracy. Skóra robi się jędrna i elastyczna. Kolejnym krokiem, kiedy już spłukałam sobie buzię i wytarłam na sucho, nakładam na nią płyn nawadniający z kwasem hialuronowym. Jedna cząsteczka płynu wiąże 250 cząsteczek wody. To jest bardzo intensywnie nawilżający produkt. Nalewam go sobie w dłonie, wklepuję w buzię jak wodę kolońską i mam bardzo mocno nawilżoną skórę. Jest to produkt, który możemy sobie wklepać pod oczy, możemy go zastosować również na szyję, na całe ciało. Również możemy sobie nim zwilżyć nasze końcówki włosów, jeżeli mamy problem z suchością włosów. Jest to produkt dla każdego rodzaju skóry, suchej, mieszanej, tłustej. Pamiętaj, że każda skóra potrzebuje picia. I kolejnym produktem, który oczywiście zastosujemy, będzie to krem pod oczy, krem z algami morskimi, który idealnie nawilży skórę pod oczami. Nakładam sobie niewielką ilość w okolicach zewnętrznego kącika oka, następnie oklepuję skórę pod oczami z serdecznym paluszkiem i oklepuję ją około pół centymetra pod oczkiem, pół centymetra nad oczkiem, czyli po tej kości oczodołu. Pamiętaj, żeby zrobić to od zewnątrz do środka, żeby nie rozciągać tej skóry pod oczkami. I oczywiście oklepujemy, nie masujemy, a oklepujemy. Skóra pod okiem jest bardzo cienka, dlatego potrzebuje idealnego nawilżenia. No i oczywiście teraz jest mój ukochany, najukochańszy produkt, czyli emulsja nawilżająca, przedłużająca młodość. To jest po prostu produkt, który bardzo intensywnie nawilża moją skórę. Jest to kremik, który 12 godzin, przez 12 godzin utrzymuje nawilżenie skóry. Nakładam go na całą buzię, rozmasowuję, podnosząc tym samym owal twarzy do góry.
Fantastyczne uczucie, bardzo intensywnie nawilża. Ma konsystencję takiej śmietanki, więc jest bardzo leciutki, delikatny, szybciutko się wchłania i ma bardzo lekki, delikatny zapach. To, co uwielbiam właśnie w kremach, to ta lekkość. I zmierzamy do kolejnego produktu, a mianowicie do eliksiru młodości. Jest to eliksir z filtrem SPF 30. Jest to eliksir, który ma za zadanie chronić naszą skórę nie tylko przed słońcem, ponieważ my kobiety nie leżymy na słońcu i nie tylko się opalamy, ale pracujemy. I on właśnie, ten filtr SPF 30 chroni naszą skórę przed, uwaga, promieniowaniem UVA i UVB, przed promieniowaniem z telefonu, tableta, telewizora, czyli wszędzie tam, gdzie jest tak zwane światło niebieskie. I jest to taki bloker, który blokuje dopływ tego promieniowania do naszej skóry.
Podsumowując, w mojej codziennej porannej pielęgnacji znajduje się mleczko 4 w 1, produkt oczyszczający do twarzy, płyn nawadniający, do tego krem pod oczy obowiązkowo, krem do twarzy bardzo intensywnie nawilżający i emulsja i eliksir, który przedłuża młodość. Wszystkie te produkty sprawiają, że moja buzia codziennie jest uśmiechnięta. Pozwól, że wywołamy uśmiech na Twojej twarzy. Zamów produkty już dzisiaj. Wszystkie produkty możesz u mnie zakupić.